Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja brokuła dla przetwórstwa. Proszę Państwa, jest w tej chwili cięta. To jest odmiana Titanium. Producent zaczął ciąć, bo ona bardzo mocno przyspieszyła. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Są takie róże, to są mniejsze. Przed chwileczką właśnie też patrzyliśmy z producentem, jak to wygląda na przyczepie. Różyczkowaliśmy. Jest, proszę Państwa, w środku czysto, nie ma śmietki. Jest tutaj pułapka też, ta cały czas się wyłapuje. Dzisiaj naliczyłem, co prawda z tygodnia, około 25 sztuk, więc jest jej dość sporo. Plantacja jest przecięta, będzie różyczkowana. Parę dni temu, bodajże w poniedziałek, czyli 4-5 dni, została opryskana spintorem. Także tutaj nie powinno być jakiegoś tam problemu właśnie ze śmietką. Pąk jest w miarę ładny. Przy tych temperaturach, jak na tą odmianę, to jest wszystko w porządku. Co dalej, proszę Państwa? Jeżeli chodzi o tą odmianę, tutaj więcej już się nie da zrobić. Myślę, że następne cięcie i będzie tutaj pozamiatane. Natomiast jeszcze mamy odmiany późniejsze, więc dalej trzymamy ochronę przed szkodnikami, proszę Państwa. Z tej śmietki jest sporo i najprawdopodobniej po 7-10 dniach po pierwszym zabiegu, po tym poprzednim zabiegu spintorem, zrobiłbym jeszcze raz spintor, żeby tutaj pilnować, żeby ta śmietka tutaj się nam nie wylęgała. Można dorzucić jakiś nawóz z wysoką zawartością potasu, małą zawartością azotu. Tutaj już, tak jak powiedziałem, nie. Tam róże są mniejsze zdecydowanie, więc jakaś tam dziesiątka, dwunastka azotu, ponad 30 potasu. Na późniejsze, te, które będą stały minimum te 2 tygodnie, zrobić ochronę przed chorobami grzybowymi. Tutaj mamy parę preparatów, nie ma najmniejszego problemu. Tagonis, Luna Experience, Signum, tak? Natomiast też trzeba pilnować, ponieważ ma się troszeczkę ochładzać w nocy, chorób bakteryjnych. I tak jak już mówiłem przy poprzednim filmie, należy, proszę Państwa, zwrócić uwagę na to, żeby opryskiwać produktami miedziowymi, tymi, które są dostępne na rynku, czyli ABIES CU, jakiś Ion Blue i tego typu produkty, żeby tutaj ochronić przed bakteriami. Zapraszam do oglądania następnego filmu z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.